Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowej bitwie tygodnia. Dzisiaj na widelec bierzemy sobie Super Pershinga, czyli premiumka ósmego tieru. Jest to, powiedzmy, czołg średni, który udaje ciężki. Jak już wiecie, jest on troszkę w grze, więc już, już pewnie wszyscy się z nim zna-, zaznajomiliście. Posiada bardzo, bardzo wredny pancerz, pancerz warstwowy i od przodu momentami jest niemały problem, żeby go przebić. Oczywiście jest kilka weak spotów, w które możecie strzelać i już większość osób się tego nauczyła, ale, ale jednak nie wszyscy, więc nadal można tym czołgiem bardzo fajnie zarabiać i mieć dużo frajdy z gry, ponieważ, ponieważ nic tak nie bawi jak czołgi nie mogące przebić waszego stalowego potwora. Tutaj za sterami Wehrmacht H D. Nie wiem, <laughs> nie wiem skąd taki nick. Nawet wolę się nie zastanawiać, czemu akurat Wehrmacht H D, jakby nie mógł być w niższej rozdzielczości. W każdym bądź razie zaczynamy sobie strzelanko. Jest Tygrys jedynka, jest T dwadzieścia dziewięć, jest T trzydzieści cztery, drugi Tygrys. Bardzo fajny zestaw. Niestety działo już uszkodzone. To się zdarza bardzo często na tych, na tych czołgach, tak samo jak na T trzydzieści cztery albo na T trzydzieści dwa, ponieważ ludzie często strzelają po prostu w jarzmo działa i, i wtedy to działo zostaje uszkodzone. Widzicie, nie są go w stanie przebić za bardzo. Strzelają mu po gąsienicach, ale on się nie musi wcale ruszać stąd, wystarczy, że będzie tutaj stał i po prostu ich wszystkich obijał po kolei. Myślę, że powinien się skupić na jednym celu i spróbować go jak najszybciej wyeliminować, żeby jednak tych luf było trochę mniej. Zaraz zobaczymy sobie, gdzie oni do niego strzelają, ale widzę, że tutaj dużo strzałów jest w przednią płytę. Zaraz sobie zobaczymy, jakżeż to się włącza, o tak właśnie. Widzicie, dużo strzałów w przednią płytę. Ta przednia płyta naprawdę jest bardzo trudna do sforsowania. Tutaj jest, tu jest tyle, tyle pancerza, że nawet strzały z dziesiątych tierów bardzo często nie przebijają. Najlepszy sposób to celować w ten, w te tak zwane wyrzutnie rakiet, chociaż to nie są wyrzutnie rakiet, ale jeżeli strzelicie tutaj w ten, w ten rejon na górze, to pociski wchodzą po prostu w, w wizjer kierow-, w wizjer dowódcy i w ten sposób można go najłatwiej przebić. A poza tym bardzo łatwo się przebija go strzelając, nawet jeżeli jest pod lekkim kątem, strzelając mu po prostu w bok czołgu, bo, bo ten boczny pancerz jest na tyle mały, że nawet, że nawet z małych kalibrów puszcza pociski po prostu i, i w ten sposób można ten czołg w miarę łatwo przebić. Sytuacja została ogarnięta, już dwa tysiące dziewięćset damage'u nabite, zobaczcie. Stał sobie po prostu tylko i strzelał do nich. T dwadzieścia dziewięć No to był akurat słaby strzał, pod tym kątem akurat tego T dwadzieścia dziewięć nie można było przebić. Tutaj Wehrmacht H D nie pcha się, nie pcha się specjalnie na tą T dwadzieścia dziewięć, zawraca, jedzie sobie do środka do miasta. Tu jest kilka czołgów do flankowania. Widzicie, nawet takim powolnym czołgiem można flankować. Tygrys dwójka dostaje strzał, sprawdził jeszcze przez moment, widzicie, spojrzał, co robi T dwadzieścia dziewięć, bardzo, bardzo dobre zachowanie. I z szósta najpierw sobie pójdzie, ma mniej H P, warto go wykończyć, żeby nas, nam tutaj nie bruździł i nie oddał nam przypadkiem. No niestety strzał w gąsienicę, trochę słabo przycelowany, bo lepiej było strzelać w ten, w ten tył, a najlepiej w ten taki ścięty pancerz na końcu, to by było najlepsze. Teraz powinna zejść panterka. Jeśli dobrze wylosuje damage, to na jeden strzał. O, dobił tą panterkę. I teraz Tygrys dwa. Zobaczcie, nawet się nie ruszył, nawet się nie odwraca. Ja jestem wielki tygrys. Postrach do drugiej, pola, po, postrach pól bitew drugiej wojny światowej. Nic mi nie zrobisz, nawet się nie będę do ciebie odwracał. A Wehrmacht H D po prostu sobie siedzi i go tłucze. Ammo już ma, ma rozwalone. Widzę, że tutaj ewidentnie celuje w magazyn amunicji, będzie próbował go wysadzić. Tygrys kręci sobie tylko wieżą, spokojnie, nawet się tym specjalnie nie przejmuje, a Wehrmacht sobie go tłucze. Naprawdę aż przyjemnie podjechać do kogoś takiego na randomie i sobie nabić te tysiąc pięćset H P, czy tysiąc sześćset nawet, wtedy jest troszkę kaski, jest trochę damage'u. Przyjeżdża Is, który próbuje pomóc temu Tigerowi i za chwilkę pewnie, pewnie podzieli los Isa szóstego i Pantery. Tak właśnie, został skończony. Tiger dwa się w końcu odwrócił i pewnie strzeli mu zaraz w wieżę za zero. No dawaj Tiger, spróbuj szczęścia. Ach, nie zdążył, już go, już go tutaj y, typ pięćdziesiąt dziewięć rozwalił. W każdym bądź razie fajnie to wyglądało i, i tak, tak się naprawdę zastanawiam, kto takich ludzi wpuszcza na randomy, bo to jest ósmy tier, czyli już jednak trzeba było coś tam ugrać i trochę nad tą grą posiedzieć i potem robić takie głupoty, no to naprawdę trzeba się postarać. T dwadzieścia dziewięć w wizjer myślę, że tutaj nie wejdzie, bo już ta T dwadzieścia dziewięć uciekła. Dobra, Wehrmacht sobie go objedzie. Jak widzicie, ten, ten czołg jest o tyle fajny, że jeżeli ktoś nie jest, nie wie dużo na temat tej gry, czy nie interesuje się tym, gdzie dany czołg strzelać, no to naprawdę można wykręcić kosmiczne wyniki, bo, bo po prostu będzie strzelał na pałę i nie przebijał tego czołgu. Nawet ze złota wieloma czołgami ludzie nie są w stanie przebijać tego Super Pershinga. Kuleje w nim jednak tylko to, że no niestety nie jest on najszybszy i, i chociażby dlatego raczej bym sobie tego Super Pershinga nie kupił, bo lubię jednak czołgi szybsze. Takie, takie powolne krowy raczej mm, raczej mi nie odpowiadają. Chociaż muszę powiedzieć, że angielskie ciężkie czołgi do siódmego tieru były całkiem, całkiem fajne, pomimo tego, że jeździły dwadzieścia na godzinę. Super Pershing jest troszeczkę szybszy, bo tam chyba dwadzieścia cztery jeździ, a z górki to już w ogóle oszałamiająca prędkość, tam trzydzieści pięć chyba, czy trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. To już, to już masakra dla takiego kierowcy, który jest przyzwyczajony do jeżdżenia w tempie, w tempie spacerującej babci. Yy, tutaj mamy jeszcze jak panterkę do znalezienia i, i Hummela do znalezienia. Bitwa ma się ku końcowi, pięć tysięcy czterysta obrażeń. Nie pamiętam ile, ile tam było kasy, ale chyba ta bitwa się zakończyła z wynikiem stu osiemdziesięciu tysięcy srebra zarobionego, więc naprawdę można sobie, można sobie podreperować konto po takiej jednej, jednej dobrej bitwie. Zobaczymy, ten Hummel powinien być tutaj gdzieś niedaleko. Widzicie, nie jest ten czołg najszybszy, naprawdę zebranie się nimi, dojechanie w jakieś, w jakieś miejsce mapy, to jest jak jechanie na przykład Black Prince'em albo K W cztery. Po prostu jeżeli wybierzecie jedną, jedną stronę mapy, to już raczej na drugą nie zdążycie dojechać, jeżeli będziecie tam potrzebni. Albo dojedziecie, y, kiedy, kiedy przeciwnicy są, są już wykończeni, albo dojedziecie wtedy, kiedy już wasza drużyna zostanie, y, cała wyrżnięta. dwieście osiemdziesiąt H P, pozmniejszali to H P, y, artylerii, więc teraz dużo łatwiej ją zabić, ale trzeba ładnie, ładnie przycelować. Za chwilkę powinien go trafić. No. No jeszcze siedem H P, jeszcze na dobicie, tylko jeden strzał. I tak właśnie wygląda rozgrywka na Super Pershingu. Jeszcze nie było chyba Super Pershinga w bitwie tygodnia, więc teraz już jest. I mamy ten czołg póki co z głowy. Jak Pantera tam się jeszcze odgryzła na jakimś isie drugim, ale Black Prince ją wykańcza. I mamy świetny wynik, pięć tysięcy siedemset damage'u, tak jak mówiłem, sto osiemdziesiąt tysięcy kasy. Bardzo fajna powtórka, bardzo fajna zarabiaczka i, i dość tania, bo w porównaniu z czołgami ciężkimi ósmego tieru premium, to ten czołg jest naprawdę dość tani i, i, potrafi, i potrafi ładnie zarabiać. Dobra, tyle w tym odcinku. Pamiętajcie sobie o Facebooku i zajrzyjcie sobie do tego Facebooka, tak jak zawsze ostatnio powtarzam. Może to jest trochę męczące, ale zależy mi, żebyście tam zajrzeli i, i żebyśmy mieli ze sobą kontakt, bo można sobie tam ze mną pogadać, można sobie powymieniać różnymi fajnymi rzeczami. Dobra, już nie przynudzam. Tyle w tym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!